Witam, witam. Majówka, hej ho. Już lada chwila, a my lecimy na tą rundę drugą, prawda? No trzeba coś podciągnąć statystyki śmietnikowe. Także tutaj już zaraz wskakuję w pierwszą miejscówkę i już wam mówię, co się dzieje. A tutaj już leży bokser dla mnie. Dwie takie rękawice w świetnym stanie bokser. Bieri? No ale będziemy trenować. Bum, bum. Dobra. Bieri! <laughs> Bokser. <laughs> Bum, bum. I lecimy z tym koksem. Lecimy. O, i to było po południu tutaj już, ale nikt nie wziął.
No, hajmówca trochę, hajmówca.
No, no, w tej stronie trochę.
Tak, tak, tak.
A, dokładnie. Jedna to, drogo to.
No, no, no tak będzie.
Piękne rolki w świetnym stanie, tak widzicie, Blade Runner. Nie wiem, czy kto chce, to może.
No, aby kto by chciał, tak, tak. Na stop.
Fajny, fajny Street Runner. Może je weźmiemy te rolki, jak myślicie, kurde, żeby było. Bieri, bieri. La, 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 la. Otworzyli strefę rozrywki. Idziemy! Nie wierzę, znowu, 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 znowu. O! Raz, raz, raz. Witamy, witamy ulubionego klienta. Ulubione miejsce jest tutaj. 360 dzisiaj normalnie wyszło. O, siemano, siemano byku. Widzicie tam to oko namalowane? Tam jest normalnie oko namalowane, takie wielkie tam. Wielkie oko normalnie, wielkie namalowane oko. Patrzy na całą dzielnicę. A, taka miejscówka. Taka miejscówka. I tu może być fałszywy alarm, prawda? Ale wystaje walizka. I na pewno jako artefakt z PRL ta walizka sama w sobie już jest fajna chyba. Mam nadzieję. Podejmujemy. Podejmujemy ją. Podejmujemy. Jest taka waliza. Piszcie, czy to waliza z PRL-u, ale fajna waliza. Dobra, zobaczymy. Chyba pusta. Ale fajniutka, nie? Taka walizeczka. To co? Bieri, nie? Bieri, bieri. Da, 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 da. Rękawiczki. I teraz tu jestem pan prezes Unio <laughs> śmietnikowy. Witam, witam. Teraz tu będę chował prawdziwe skarby, jak znajdę. <laughs> No a kto ma ochotę na taką praleczkę Candy, to tutaj z folii spakowana, nówka praktycznie pewnie dobra. Zapraszam po odbiór. I tu taki kontener i taka sytuacja. Jedna lampka tak leżała sobie w super stanie, biurkowa, i druga lampka księżyc. Także obie lampki bieli, bieli. O, taka miejscówka i podstawka do kwiatka i lampki choinkowe. Lampek nie bieli. Chociaż może, jak myślicie? Nie, lampek nie bieli, a to bieli. Bo już mamy trochę tych lamp dzisiaj. A, i leci dalej po prostu sobie, tak? Leci dalej sobie. Bloki osiedla, osiedla, bloki. No i witam, Śmietnikowy Artysta z tej strony. Jesteśmy właśnie po segregacji, już po całym zniesieniu tego tematu. Patrzcie, ile tematu jest. Patrzcie przy tym, jaka rękawiczka malutka. W tym morzu tego wszystkiego. Ile miedzi mi się udało pozyskać przez miesiąc, prawda? I chciałem to właśnie wywieźć na złomowisko. Tam po 8 zł za kilo jest w kablu. Ale kolega z kanału się odezwał, że jest takim majsterkowiczem, że mu się te kable przydadzą do różnych końcówek, do różnych, prawda, tam projektów. Patrzcie tutaj, co jest. Całe miedziane, kurcze, takie ciężkie, pa. Pa. Masakra dosłownie. Kurde, te, od tego. No, także to wszystko, to też jest wszystko miedziane. Mosiężne czy miedziane, nie wiem, prawda? No, dlatego te, patrzcie, ile rur miedzianych. O, czy mosiężny, kran jest mosiężny. Także dzisiaj w odcinku będziemy to wszystko sumowali. Będziemy to wszystko sumowali. No i co? I będziemy to wszystko sprawdzimy, ile uda nam się z tego wyciągnąć kasiury. A kolega zaoferował się, że da za to dyszkę. Dyszkę za kilo, za okablowanie takie. No także spoko, mi się wydaje, że dobrą cenkę mu zrobiliśmy i... No i co, kolega już jest, także ja już lecę po niego i będziemy działać, będziemy to wszystko komisyjnie, ludzie, ważyć. Będzie komisyjne ważenie, patrzcie, ile tego jest, patrzcie. Patrzcie. Patrzcie, ile tych kabli normalnie się wala tutaj. Ile z tego będzie kasiury, jak myślicie, jak myślicie? Ile z tego wyjdzie? Ile z tego wyjdzie kasiury? Z tej miedzi tego i złomu.
Ciekawy jestem. Zobaczymy. Zobaczymy. Tego jest naprawdę troszeczkę. <laughs> No dobra, to zapraszam na ważenie. Przepraszam was wszystkich, że wczoraj się pomyliłem i powiedziałem, że jest czwartek, bo był piątek, nawet nie wiedziałem, jak ten czas leci, prawda? Przez te nocki zarwane. No i już mamy spakowane 3 wory miedziawy i tutaj wór mosiądzu i tego wyszło miedziawy 24 kg, a mosiądzu 3,5 kg. A to będziemy jeszcze obierali sobie, prawda? Jakoś coś tam z tego przerobimy. Także lecimy teraz. Także sąsiad teraz będzie pracował. Mój kolega. I będziemy obierali. No. Także zbieramy od nowa. No i mordunie, za kabelki wyszło około 250 zł. Ten jeszcze mosiądz około 50. No i co? No i lecimy teraz na poszukiwania, prawda? Dalej. Majówka się rozpoczyna, więc taki bilans złomobrania. Zapraszam na majówkowe Eldorado, mam nadzieję, no. Chociaż już doszły mnie słuchy, że ktoś tutaj już z wózeczkiem jeździł. <laughs> Zobaczymy, przekonamy się. Ale na pewno mi się wydaje, że jakaś przygoda będzie, więc zapraszam na wspólną przygodę. Taka miejscóweczka i już od razu patrzcie, jaki fajny temat. Taki wielki obraz, dosłownie wielki, wielki, wielgaśny, taki czyściutki, w idealnym stanie, przedstawiający takie miasto. Weźmy go, zobaczmy na jak on tu wygląda. No idealny wam powiem, patrzcie. Nie powiedzcie, że nie jest dobry strzał, taki obraz miasta pięknego. Piękny, czyściutki. Bieli go, bieli, bieli, bieli. Bieli. A, hej majówka, sia la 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 la, nie ma nic. Hej majówka, majówka, majówka. A kuku, dzień dobry. Nie ma. A, normalnie spróbujcie poczuć ten klimat bloków osiedla, majówka, pachną pierniki, spacerowicze spacerują. Ach. Mimo że nie wiadomo, czy deszcz spadnie, no to w sumie jest ciepło. Także <laughs> jest walizka tam z wczoraj wieczora, jest obraz i zobaczymy, jaka przygoda będzie. Czeka nas. A, spodobał mi się ten magnesik. Powiem wam, wszystko sprawdzam. Pyk. Alu normalnie, alu. Bierzemy ludziska po prostu. Bierzemy, bieli, bieli. Ale piękny kwiat, patrzcie. Jaki kwiatek. Ładny, normalnie cały. <clears throat> Ładny, nie?
Piękny. Nie zwyschły, kurczę.
Nie, nie.
Dobry.
Potrzebuję лише więcej garnika tego, żeby воно się rozrosło, wiesz, o co chodzi.
Mhm. A, większy wazon.
Bardzo tak, by tam w dole było więcej ziemi i będzie rozrosło, tak?
Żeby się rozrosło. Dobra.
Szef. Ty wiesz?
Ale piękny kwiat, patrzcie. Jaki kwiatek. Ładny, normalnie cały. <clears throat> Ładny, nie?
No.
Piękny. Nie zwyschły, kurczę.
Nie, nie.
Dobry.
Potrzebuję лише więcej garnika tego, żeby воно się rozrosło, wiesz, o co chodzi.
Mhm. A, większy wazon.
Bardzo tak, by tam w dole było więcej ziemi i będzie rozrosło, tak?
Żeby się rozrosło. Dobra.
Szef. Ty wiesz?
No, a tutaj taka miejscóweczka i buciki Jennifery. Praktycznie w świetnym stanie, jeszcze jakby się doczyściło, to idealne. Nie wiem, czy nie wezmę ich może. Takich bucików Jennifery. Patrzcie, jakie fajne. Jak nowe. Taka miejscówka, a tutaj powiem wam ula la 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 la, ula la la. Jakiś klasyk. Czy co to jest? Fajne te krzesło. Ty, to na pewno wezmę. Ale nie, patrzcie, coś się zjadło. Coś normalnie jest żarło, pies je wpierniczał. Ale zrąbał, fajny klasyk. Dobra, lecimy. No, tu mamy ryłko w super stanie. Takie buciki z papierami jeszcze. O. Ale nie bieli. Lecimy. Ty, ale tego to ja nie widział. Zobaczcie, mam nadzieję, że to jest całe. Także delikatnie. Delikatnie, delikatnie. Całe. Uuu, Karolina, ty fajny. Fajny netfancik. I to mnie chodzi. Co to jest, ty? Patrz, jaki fajny wazon, ty. Nowy, stary? Ładny taki. Horbowy. <laughs> Zaraz zobaczymy dalej, bo tu jeszcze widziałem, wiecie? Co ja tu widziałem? Czekajcie, co ja tu widział? Nic chyba już. A, to na jajka.
Fajny na jajka, nie? Bieli. No i to wszystko. Dobra, wszystko. Powiem wam, że jestem naprawdę zszokowany, ponieważ już skończyłem cały wypad praktycznie i czekałem sobie tutaj na autobus, jak zwykle. Tak mówiłem jeszcze tam w jednym z ostatnich filmów, że to podobnie, czekałem na autobus i patrzcie tutaj, kapitan Hak na głębokich wodach normalnie odkrył pierwszy tą wyspę. Patrzcie to, ja chciałem wam to nagrywać, no nie? Same patelnie, ale patrzcie, co tam jest. Jakie stare lustro w ogóle, ty. Okulary i rzeczy inne do przebrania. Także zobaczymy to zaraz, telefony. Nie ma, nie ma. Zaraz to przejrzę, ale patrzcie, żeby nie było. Dobra. Zaraz się widzimy. No i tu nic więcej nie było. Jeszcze były, wiecie, spodnie nowe z metką Rezerweda. Także bieli i bieli będą spodenki. Tylko trzeba je przeprać. Ale to jest sztos normalnie. Kurde, jaki artefakt. O kurko, co to jest? Masakra, super. Kolorowe majówki. Jedziemy majóweczką. Sialalala. Sialalala. Dziękujemy za wspólną podróż. Tak. <laughs> Wspólna podróż. To skarby. Cześć, Makuś z tej strony, śmietnikowy artysta. Podobają się wam moje lenonki ze śmietnika? Nawet, nawet, nie? Lenonki dobre są. Dawno lenonków nie było, w ogóle wam powiem. Popatrzcie. Zapraszam was na podsumowanko wypadu przedmajówkowego. Majówka dopiero będzie, także zaczynają wyrzucać. Zobaczcie, jak wam się podoba obraz. To całe te miasto jest w super stanie, widzieliście, prawda? To już nie będę powtarzał, bo widzieliście go w lepszym świetle, tylko wam teraz chcę pokazać od tej strony, prawda? Jak wygląda. To jest obraz Styler, prawda? Taki Styler obraz i z tyłu jest w idealnym, piękny. On zrobił na mnie wrażenie, a zwłaszcza jego imponujący rozmiar, ponieważ chyba ma 1,5 metra, tak? 1,5 ma chyba metra. Także jest konkret, nie? Zobaczcie dalej. Spodenki trafiły się. Spodenki, zobaczycie mnie. Będzie prezentacja tej spodenek niedługo już na odcinku. Nówka 33, 130 zł, także nie trzeba było dzisiaj do galerii jechać, a są fajne takie te zwężane, te pedalskie są takie, no nie? Co są w modzie. <laughs> Także niedługo mnie zobaczycie i sami ocenicie. Bokser, rękawice, bum bum, nie? Będziemy trenować, będzie lato, pójdziemy do lasu i coś potrenujemy, prawda? Będzie fajnie.
Będziemy się dobrze bawić tam. Może nawet worek założymy w lesie. Tu już widzicie, jak świeci nasza lampka. Pięknie. Tamta druga lampka, ta metalowa, do szerotu poszła, bo coś, ale powiem wam, że to możliwe, kurczę też. A, bo ona mi na przedłużaczu, tak, a tamta też na przedu. Te nowe kontakty to też nie są takie, powiem wam, do końca stuprocentowo pewne. One są też dla specjalnych ten. To jest bokser! Normalnie on jak był mały, to miał, się nazywał bokser, go nazwałem. I normalnie do rękawice, i rękawice wącha. Bokser dobry jest. Bokser. No. Dobra, także ta lampka, patrzcie. Pik, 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 pik. Taka lampka. Pika sobie działa nam tutaj. Ona nam trochę tutaj światła robiła. No i dobrze. Taki koszyczek, pamiętacie? Na coś tam. Kwiat został zabezpieczony, także niedługo zobaczycie, będę przesadzał kwiata, tamtego, którego dałem do magazynu do rodziców, i będę go wkładał w dużą donicę, prawda? No, także fajnie będzie, zobaczymy, jak nam się rozrośnie. Wszystko będzie na kanale, ten rozrost tego kwiata. Tu mamy Karolina, 17, w świetnym stanie, nigdzie nawet nie dziabnięta. Także takiej w kolekcji jeszcze takich wzorów nie mam, powiem wam. Takich wzorów jeszcze nie mam w kolekcji. Czas najwyższy, nie? Dalej, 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 dalej. Powiedzcie mi, co to jest, bo już sam nie wiem. Czy nowe, czy stare. Niby ta śrubka wygląda na nową, prawda? Ale tutaj nie, tutaj jest coś takiego, że może ktoś to po prostu renowacja jakaś była. O, te zawiasy, no nie wyglądają na nowe, prawda? Tak za bardzo, są już pocięte rdzą. Może ktoś wymienił tylko szkiełko, prawda? A to było stare, więc napiszcie mi, co to ja znalazłem, co to jest za lustro. Ogólnie prezentuje się jako bardzo fajny artefakt, no nie? Takie lustro, ciężkie bardzo, magnes przyciąga. To nie jest wcale łamane, to tak tutaj po prostu jest. Tak ma być. Taki artefakcior wpadł normalnie. <laughs> Napiszcie mi, co o nim myślicie. O tym lusterku. Jestem ciekaw, dużo informacji potrzebuję, ale pewnie to jest jakiś, może być nowo pomalowane, nie? Chociaż to takie, kurde, fikuśne jest, że normalnie takie coś teraz znajdywałem właśnie w ziemi kiedyś. Powiem wam, takie rzeczy, takie, no. Także piszcie. No i co? Taki fajny wazonik, no chyba chorbowy to nie jest, coś nowoczesnego, nie? Ale zawsze piękny, w ślicznym stanie, prawda? Tak widzicie, śliczny taki wazonik. Co o nim sądzicie? Niebieski. Niebieskiego właśnie mi brakowało. Normalnie zażyczyłem sobie niebieski i mam teraz jeszcze do kolekcji niebieski będzie. O, fajnie, dobra. Super, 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 naprawdę.
O, super wazonik. No i co? Co sądzicie o tej teczuszce? Patrzcie, co o niej sądzicie? Co o niej sądzicie? Czy to jest PRL? Czy to nie jest PRL? Tu macie z bliska już ją. Otwieramy. Ona jest aluminiowa. Taka teczka. Taka teczka aluminiowa. Nie wiem, nie wiem, napiszcie. Niby to wygląda jak z PRL-u, prawda? Te obicie. Jaka wartość może być takiej teczki? Czy to fajny artefakt? Tu takie coś? No nie wiem, nie wiem, nie wiem sam. Musicie mi pomóc. Może to teraz wyprodukowana jakaś też. Prawda? Także czekam na wasze zdanie. Co sądzicie o tym? No dobra. Mam nadzieję, że Wam się podobał majówkowy wypadzik, przedmajówkowy i zobaczymy, co będzie w majówkowym wypadzie. Także trzymajcie się ciepło, lecimy, lecimy, działamy. Dziękuję za ciepłe komentarze. Wszystkich Was, skarby moje naprawdę całuję, pozdrawiam, przytulam. No i co? I zapraszam na dalsze przygody.